Mam 10 godzin na to, żeby przygotować się do turnieju, który organizuje Dexsi. 8 śmiałków będzie tryhardować kociołek, tryb a la parkour z elementami rywalizacji i klepania się po dupskach na serwerze Dragoncraft. Swoją drogą startuję dzisiaj o 18. Spytacie, czy jestem dobry w parkurze? Jestem mistrzem. No dobra, może nie do końca. Podstawowymi i najważniejszymi elementami są movement i parkour, o ile to w ogóle można traktować oddzielnie, których mi zdecydowanie brakuje. No i spryt, który raczej jest kwestią chwili i tutaj bardziej trzeba umieć wykorzystać odpowiedni moment, niż to konkretnie ćwiczyć. Ale przechodząc do sedna, jak być dobrym w parkurze w Minecraft w 10 godzin? Musisz dużo ćwiczyć. Dzięki, Black Princess, ta rada odmieniła w ogóle moje życie. Na to nie ma sposobu. Trzeba po prostu ćwiczyć, oglądać innych, którzy parkurują i uczyć się lekko od nich. No okej, obejrzałem pierdyliard parkurowych filmików w poszukiwaniu odpowiedzi i licząc, że nauczę się czegokolwiek, poznam jakikolwiek schemat. Problem jednak był taki, że nie wiedziałem, na co zwracać uwagę. Każdy filmik, na jaki trafisz, wygląda giga ładnie. Wszystko robią tak płynnie, niczym pierdzielona baletnica, ale jak z tego wynieść coś pozytywnego? Nigdy wcześniej nie trenowałem parkura, więc ciężko mi ogarnąć, co miałbym wychwycić z tych filmów. Cóż, mogę dać ci tylko jedną radę: idź i skacz, synu. No i chyba tylko to mi w tym momencie pozostało. Pamiętajcie też o łapie dla zasięgu i subskrypcji, bo naprawdę trochę się spociłem przy tym filmie. Dodatkowo w tym filmie poukrywane są 4 kody na monety serwerowe na Dragoncrafcie o wartości 50 zł, także oglądajcie uważnie i do końca. Zanim pójdziemy skakać, w ogóle pytanie jest takie, czy bycie proparkierem w Minecraft w 10 godzin jest w ogóle możliwe. Według tego ziomka, żeby zostać profesjonalistą w jakiejkolwiek dziedzinie, potrzebujemy 10 tysięcy godzin. Przypał, widzowie, no nie ma szans. W co ja się w ogóle wpierdzieliłem w tym momencie? Inny zespół badaczy stwierdził, że skrzypkowie, którzy trenowali 10k godzin, totalnie wymiatali. Ci, którzy trenowali 8k godzin, byli na git poziomie, a ci, którzy trenowali 4000, byli najsłabsi. Profesjonalni gracze CSGO mówią, że to kwestia 6000 godzin. Tylko przypał jest taki, że to kurde dalej 600 razy więcej czasu niż ja mam. A propos CS-a, bo ostatnio jest jakiś porąbany wysyp cheaterów tam, także jeśli szukacie czegoś dla odmiany, to zawsze możecie ponapierdzielić w zlodowacenie na Dragoncrafcie. Skrzynki są, skiny są, shotguny, snajperki, automaty i w cholerę dobrej zabawy przy tym trybie. Ale wracając do tematu, zadałem też pytanie moim kochanym widzom na streamie, tuż przed turniejem, jak mogę poprawić swoje skillsy w parkurze. Zyskałem kilka naprawdę ciekawych porad, które rzuciły mi zupełnie inne spojrzenie na sprawę. Na przykład trzymaj W, skacz i ogólnie to pozdro i poćwicz. Grunt to dobre rady, tyle to ja w Google znalazłem. Dzięki widzowie. Wracając do rady idź i skacz synu, zacząłem skakać. Pierwsze 10 minut skakania pokazały, jak wiele mam do poprawy. Obijałem się o każde stopnie, totalnie nie potrafiłem wyczuć skoków, skakałem po schodach. No ogólnie to dramat totalny. Jednak z każdym powtórzeniem zaczynałem ogarniać, o co w tym wszystkim chodzi. Całość polega na metodzie prób i błędów. Im częściej daną czynność mapkę powtarzamy, tym lepiej ona nam wychodzi. Powtarzając daną czynność x razy, wyłapujesz momenty, które możesz wykonać szybciej czy tam lepiej. I tak mijały kolejne godziny. Mapki się powtarzały, a ja już mniej więcej wiedziałem, jak do nich podejść. Nie traciłem czasu na zastanawianie się, z której strony uderzyć, tylko wybierałem tę drogę, którą wcześniej zapamiętałem jako dobrą. Te godziny to dalsze wałkowanie mapek parkurowych. Na Dragoncrafcie też jest kilka parkurów w lobby, na które poświęciłem dość sporo czasu. Dodatkowo była tam tabela wyników, więc nutka rywalizacji motywowała mnie do większego tryhardowania. Finał finałów tak zleciało mi 5 godzin ćwiczenia, ale czy robienie tego w momencie, kiedy masz 10 godzin do turnieju, miało sens? Nie! Bo po co marnuję czas na mapy niezwiązane totalnie z turniejem? Choć i tak udało mi się na jeden dzień zaorać Gibbona i Draviusa w tabeli, ale jak tylko świniak się dowiedział, to zaraz mnie zaorał. Jak było z progresem? Początkowo, jak zauważyliście pewnie, mój czas na Dragoncraftowym parkurze wynosił jakoś 26 sekund z groszami. Później udało mi się przebić tę barierę i wykręciłem czas poniżej 26. Cały tryhard skończył się finalnie na przebiciu 25 sekund i skończyłem zabawę z wynikiem 24,90. Sam ogólnie jestem zadowolony, ale patrząc na aktualne ponad 23 sekundy Draviusa, ten wynik nie należy do wyśmienitych. Razem z Gibonem i Draviusem wjechaliśmy na Dragoncrafta i zaczęliśmy ogrywać mapki i szukać najlepszych i najszybszych dróg do kotła. Przy każdej jednej sprawdzaliśmy każdą możliwą ścieżkę. Przechodziliśmy je kilkukrotnie, testowaliśmy na żywo z klepaniem się, żeby wyłapać momenty, w których lepiej odpuścić, jak i te, kiedy warto komuś sprzedać lepę. Co najlepsze, za każdym razem okazywało się, że twórcy dawali jakąś alternatywną drogę, która nie zawsze okazywała się słuszna, ale trafiały się i te, które totalnie odwracały sytuację, jeśli ją wybierzesz, co zobaczycie już w samym turnieju.
Nie.
Ja wygrywam!
Nie!
Ja chcę!
Czy w tym momencie wiecie mniej więcej, jak cały turniej wyglądał? Nie? To pokażę wam jeszcze kilka akcji.
Kiedy?
Jak faza, no nie!
Ej, ciągnij wajchą! Ciągnij wajchą!
Ej!
Jak tam komputer komuś chodzi?
Co jest?
Dobrze, ej, nice one, dawaj tam!
Dawaj, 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 dawaj!
Osłaniamy, osłaniamy Jakuba!
Dawaj, Jakub, dawaj, Jakub!
Jak on tyka, jak on tyka, jak on tyka!
Nie.
Wygram, wygram, wygram!
11!
Jest!
Let's go!
Dobra, widzicie, widzisz, ja jest tak obcykany tu.
Ale tu miałeś taką
Ej, no!
Dobra, teraz nie wygrasz!
obstawę. Całe Nice było pierwsze. O ty...
Co jest? Co tu się dzieje?
Dajcie mi wejść! Dajcie mi wejść!
Ja nie muszę wygrać.
O, komuś tam ostro ten.
Ja nie muszę wygrać, ja nie muszę wygrać, ja nie muszę wygrać.
<laughs>
Ej, na drzewo, na drzewo, knokujcie ich tam!
Tak.
Wbijajcie, wbijajcie, wbijajcie.
No ja idę tędy, mam to gdzieś.
Jak tu wejść? Jak Nie mogę wejść.
Jakiś efekt dostałem. Siema Jakub, co tam?
Nie, Dexsi?
Spokojnie Jakub. Ty nie! Jakub, Jakub, Jakub!
Ale dym.
Bij Jakuba!
No nie!
No dajcie mi wejść!
Dawaj Jakubowi pomagaj!
Tu się da wejść tędy? Tu się da wejść?
Tak.
Normalnie. Jak to oddychasz, ja pierdolę.
Ej, kto tak się dyszy, sapie?
Zadyszkę ktoś złamał.
No nie mogę tędy wskoczyć!
RP, roleplay, roleplay.
Dranhis, Dranhis nie bij, nie bij, okej? No ja pier...
Nie ma Sagi!
Dranhis, Dranhis! No ja idę tamtędy.
Nie weź.
Znowu Jakub, nie bijmy się, nie bijmy się.
Nie bijmy się, nie, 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 nie.
Dobra?
Rzuciłem.
Wywal.
No ty mendo mała!
Tak, znowu?
Faza, jaka faza, jaka faza, jaka faza, ale faza, ale faza, ale faza, ale faza,
Nie!
Dexiego, Dexiego!
ale faza. Kakuję tu.
No!
Jakuba! Dobrze!
Jaka to jest faza? Weź.
Sagi.
Tak!
Nie, nie pozwólcie mu! Tak!
Nie, nie, nie! No wybijcie go stąd!
Leć!
No nie!
No nie, to jest...
To za wygrana.
Jaki dzieciak.
No i jak to można być ustawione?
Sagi, wyłącz mikrofon.
Ogarnij to!
Sagi, ogarnij to zapanie.
Czy było tam miejsce na umiejętności? Może odrobinę. Czy był młyn? I to jaki? Czy warto czekać na odcinek Dexiego z turnieju i wbić na Dragoncrafta, żeby móc przeżyć to, co my podczas turnieju? Zdecydowanie. Pamiętajcie, dzisiaj 18 start serwera.